Witam serdecznie. <clears throat> Zbliża się coraz chłodniej, czyli sezon zimowy. I postanowiłem powoli przygotowywać pompę ciepła do uruchomienia centralnego ogrzewania. Będzie to trzeci sezon mojej pompy. O, ślimaczek się jakiś przyczepił. <clears throat> Trzeci sezon zimowy pompy Haier osiem kilowatów. I dzisiaj <clears throat> przeczyszczę filtr, separator magnetyczny. Mam go zamontowanego tutaj, zaraz pokażę. O, posiadam taki separator, filtr magnetyczny i tutaj jest jeszcze filtr siatkowy przed nim. I to jest Essential, Essential Vortex pięćset magnetyczny. Eee, odetniemy tutaj wodę, czyli tutaj mamy odcięcie główne, tak, i tutaj za, za. Ten filtr został zamontowany na powrocie do pompy ciepła, czyli powrót wody czy z podłogówki, czy tam powiedzmy z bojlera. Yy, idzie sobie tędy na pompę ciepła. Tutaj mamy jeszcze ciepłomierz na powrocie. No i to wchodzi na pompę. <clears throat> Jest po to, żeby po prostu zanieczyszczenia nie poszły na wymiennik, który tam znajduje się w pompie ciepła oraz na samą pompę obiegową. No i teraz tak, wyciągniemy sobie tutaj ten magnesik. O. Magnes jest bardzo silny. Magnes jest bardzo silny. Teraz <clears throat> tutaj mamy spuścik. I ten spuścik ma tutaj taki zaworek, tak? O.
Tak to wyglądają te zanieczyszczenia przez cały sezon. Naprawdę jest trochę tego. Widać. Jednak przydaje się po prostu taki zawór, znaczy ten o, filtr, separator, gdyż oczyszcza nam cały układ, zbiera. Teraz spróbuję troszeczkę to przepłukać jeszcze. Tu uchylimy. Ale generalnie już jest czysto. Czysto jest. Także możemy ten magnes z powrotem włożyć i tutaj zakręcić. Dobrze, jeszcze pozostało tylko siateczka, filtr siatkowy. Powiem tak, stworzył się mały problem, ponieważ nie mogłem odkręcić tego sitka i musiałem wykręcić całość. Tu nie było miejsca za bardzo. Mam tutaj zbiornik yy, wody <clears throat> i po prostu nie mogłem sobie yy, mieć tutaj jakiegokolwiek ruchu klucza, więc musiałem to wykręcić w całości. Tak to wygląda. Tak dopieczone to było. Nie wiem, jak to się stało, ale zobaczcie, ile tu jest syfu. Naprawdę full. Po roku sezonu, sezonu, po całym sezonie zimowym.
Także teraz to wszystko ładnie wypłuczę, poskładam i pokażę dalej. No i mamy sitko wyczyszczone ładnie, czyściutkie. Teraz tutaj wszystko ładnie też wyczyszczone, tak. I teraz na tym sitku były takie, takie rzeczy.
Teraz zobaczymy, czy to są rzeczy metaliczne, bo część rzeczy może tu jest metalicznych. Przyłożę magnes. Zobaczcie, jak się wszystko zbiera do tego magnesu. O. Mm. Także większość tutaj metalicznych jest rzeczy.
No i mamy skręcone. Ten filtr jest o tyle fajny, że można go sobie przekręcać i wtedy jest dojście do czy te, z tej, czy z tej strony. Może on sobie być przekręcany. <clears throat> Co by należało jeszcze przed sezonem zrobić? Myślę, że warto by było <clears throat> zdjąć ten zbiornik przeponowy i sprawdzić ciśnienie, albo napompować tutaj, no jak będzie brakowało, to dopompować ciśnienia. Więc mam go też odciętego, bo to cały jest układ do odcięty, więc odkręcę tutaj, tutaj go zdejmę i zobaczymy, jakie jest ciśnienie.
Zbiorniczek mamy zdjęty i mamy to ciśnienie około jednego bara. <clears throat> Tutaj jest, że jest potrzebne półtora bara, więc troszkę dopompujemy. No i mamy półtora i ok.
No i mamy zbiorniczek zamontowany. Ciśnienie nad przeponą półtora bara. Filtr wyczyszczony, drugi filtr siatkowy wyczyszczony. Jeszcze można by było ewentualnie sprawdzić zawartość glikolu, ile, ile procent jest, ale u mnie nie było wycieków, więc ja tego nie będę sprawdzał. No i co? Teraz trzeba nabić ciśnienie tylko. Ciśnienie w układzie nabijam do półtora.
E, otwieramy, sprawdzimy sobie szczelność. Odpowietrznik zadziałał. Układ się napowietrzył. <clears throat> Ciśnienie spadło oczywiście, no bo jest ubytek trochę wody. Teraz tu uruchomimy jeszcze filterek. Sprawdzimy szczelność. Druga strona. Cyk. Mamy otwarte. Mamy otwarte. No i wszystko wydaje się być dobrze, tylko trzeba ciśnienie dobić. No i to jeszcze tutaj nabijemy ciśnienie. Teraz tak, tutaj mam taki układ podłączenia do centralnego. Może to być poprzez ten zawór z tym zaworem z wodą zwykłą ze studni, yy, lub po prostu tutaj przez ten zawór mam podłączenie do pompki. Pompka taka dwunastowoltowa Foton. I tu mam mieszaninę alkoholu polipropylenowego ten z wodą. Tam on już jest zmieszany chyba jeden do jednego. Także to i napełniamy. No tu mam takie akumulatory żelowe. No i próbujemy. Zapowietrzona trochę pompka. Musiałem odpowietrzyć tą pompkę. Użyłem drugiego zbiornika i po prostu ten przewód wrzuciłem tutaj do tego, żeby było bez ciśnienia. <clears throat> Ona zaciągnęła i teraz już można, można zadziałać. O.
Ok. Tyle mamy. Odłączyłem. Dobiłem do układu. Robimy odcięcie. Ach, nie w tą stronę. Dobra. I rozłączamy. A mamy równe półtora. No i to by było na tyle. Nieszczelności nie ma. Nic tutaj nie leci z naszego układu. Filtr przeczyszczony, jeden, drugi. I tak, podsumowując, po jednym sezonie trochę tego brudu było. Skąd ten brud? No, prawdopodobieństwo jest takie, że mam też kocioł właśnie tutaj na ekogroszek, który kilka razy sobie załączyłem, żeby nie stał bezczynnie, więc po prostu on tutaj zanieczyszcza układ centralnego ogrzewania. I w ten sposób przydatne jest, że jest ten filtr z magnesem, który zbiera właśnie zanieczyszczenia. I to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich z nowym sezonem grzewczym.